Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu wraz z Lasami Państwowymi zaprosiły do udziału w wyjątkowej przedświątecznej inicjatywie. siedemnastego grudnia każdy krwiodawca otrzymał naturalną choinkę prosto z lasu. Zima to okres, w którym zapotrzebowanie na krew w szpitalach nie maleje. Akcja Choinka dla życia ma na celu zachęcenie mieszkańców Raciborza i okolic do wsparcia banków krwi w zamian za symbol podziękowania, który wprowadzi magię świąt do ich domów.
We wszystkich regionalnych centrach krwiodawstwa i krwiolecznictwa w kraju Lasy Państwowe i Narodowe Centrum Krwi właśnie promuje oddawanie tego najcenniejszego daru poprzez udostępnianie dla darczyńców drzewek choinkowych.
Myślę, że choinki są takim dodatkiem, które powodują dodatkową motywację do przyjścia do regionalnego centrum, aczkolwiek okres przedświąteczny jest też takim okresem, w którym odnotowujemy wzmożoną ilość dawców. Mówię tutaj o tym ostatnim tygodniu, począwszy od poniedziałku. Wczoraj mieliśmy ponad dwieście donacji, dzisiaj mamy zarejestrowanych ponad osiemdziesięciu dawców, jeżeli chodzi o sam Racibórz.
Zasady są proste. Każda osoba, która w dniu akcji odda krew lub jej składniki w siedzibie Raciborskiego Centrum, otrzyma voucher uprawniający do odbioru żywego drzewka bożonarodzeniowego.
Akcja już jest, trwa od kilku lat i co roku cieszy się taką samą wysoką popularnością. Wszystkie choinki, które dostarczamy tutaj do stacji krwiodawstwa regionalnego, znajdują swojego darczyńcę.
Świadczy o tym ilość wydanych choinek i ilość wydanych voucherów. Jesteśmy przygotowani, mamy na stanie sto dwadzieścia choinek. Jeżeli się okaże, że jest to za mało, ponieważ po choinki mogą też przyjechać dawcy, którzy oddawali donacje w oddziałach terenowych, otrzymują vouchery, które odbierają w nadleśnictwie. Z informacji, które mam od pracowników, w ubiegłym roku takie vouchery również były wydawane. Patrząc na liczbę osób zarejestrowanych w dniu dzisiejszym, z całą pewnością też będą wydane.
A choinki do wyboru, do koloru, od małych drzewek do tych naprawdę postawnych. Drzewka pochodzą z planowanych cięć pielęgnacyjnych prowadzonych przez Lasy Państwowe, co gwarantuje ich legalne i ekologiczne pochodzenie. Takie choinki poza akcją Choinka dla życia można też nabyć we własnym zakresie w każdym z nadleśnictw.
Warto spojrzeć na stronę internetową nadleśnictwa, bo każde nadleśnictwo albo ma swój punkt, albo, on, albo ma kilka punktów przy leśniczówkach. Natomiast u nas w Nadleśnictwie Rudy Raciborskie prowadzimy sprzedaż choinek w Nędzy przy ulicy Myśliwskiej sześć, czyli na naszym e, gospodarstwie szkółkarskim, gdzie można nabyć nasze świeżo ścięte, pachnące żywicą drzewka Serdecznie Państwa zapraszamy.
Akcja była też okazją do złożenia życzeń świątecznych, które za naszym pośrednictwem krwiodawcom złożyła dyrektor Raciborskiego Centrum Roxana Pytlik.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz nowego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w imieniu swoim oraz pracowników Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu pragnę złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim życzę zdrowia, życzę świąt spędzonych w rodzinnej, miłej atmosferze, a nam wszystkim życzę pokoju. Niech ten nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie dla nas wszystkich pomyślny pod względem ilości oddanych, y, donacji, jak i również pod względem zrealizowanych planów.
Wesołych świąt!